I teraz możemy sobie zmierzyć. Ja myślę, że jest kwadrat. A więc tak tutaj mamy na 8 cm. I tak 7, 8, nie? Tak gdzieś jest. Zakańczam jak każdą robótkę. Biorę raz, dwa oczka za nitkę, ściągam i znowu nakładam. Raz, dwa, za nitkę przeciągam i znowu zakładam. I tu, widzicie, już mamy to zakończenie. Oczywiście jak się zakańcza robótki, macie również już na moim kanale. I proszę zobaczyć, to już jest ten klin. I później go wszyjemy w ten sposób i będzie on tutaj tak wszyty. To jest przód i to jest przód. A więc musimy koniecznie dobrze złożyć, żebyśmy tego nie złożyli nie tak jak trzeba, można powiedzieć. I szyjemy po lewej stronie. I możemy to już obciąć albo teraz zostawić. I szyję już tą robótkę, to znaczy do tyłu i do przodu. Do tyłu i do przodu. I dalej idziemy do tyłu i do przodu. I tutaj już tak wygląda. I szyję dalej. Oczywiście najlepiej szyć tą samą nitką, którą robimy. Wtedy tego szycia nie będzie widać tak. Będzie jakby ładnie zniknie nam ten szew. Nie będzie się uwydatniał jakby. I teraz proszę zobaczyć, podszyłam tu i zostawiłam tutaj tą część na klin. I zostawiam tą nitkę, ponieważ mam dwie igły i po prawej stronie tak to już wygląda. Teraz łączę tył i również patrzę, żeby była ta sama lewa strona i zaczynam najlepiej od góry również szyć w dół.
A więc to kosztuje troszeczkę czasu, ale dla początkujących myślę, że bardzo ważne. Wbijam się znowu w te dwa końce. Wbijam się znowu w te dwa końce i tak na okrążkę tam i z powrotem, można powiedzieć, z dwa razy. Oczywiście jak szyć macie również na moim kanale. I znowu do tyłu i do przodu i przeciągacie. I przeciągamy do tyłu, do przodu. Tak gdzieś co pół centymetra, to wtedy ładnie Wam się szczepi, ładnie ten szew będzie wyglądał i nie będzie szczeliny pomiędzy zszywaniem. Pokażę Wam już tu, widzicie? Tak to już wygląda. Ojej, znowu słoneczko świeci. I również tutaj szyję od góry do dołu i również tutaj szyję na te 3 cm i zostawiam tą nitkę, ponieważ do klina będzie mi potrzebna. Tutaj również mam. I teraz zobaczcie, tu już mam tą górę. Wszyję tylko gumeczkę i proszę zobaczyć, jak to jest luźne. A więc one muszą być ściśnięte, mimo wszystko to nie może być ciasne, to musi być luźny wzór, fajnie się rozciągać, również tutaj na tą gumkę, na brzuszek. I teraz możemy zacząć szyć już te nóżki. Możemy zacząć od stopki, to znaczy na lewą stronę składamy te obie stopki razem, widzicie? I zaczynamy szyć od dołu do góry i aż tutaj również do tego miejsca, żeby mieć tutaj to miejsce na klin. Składamy i zaczynamy tutaj od końca. Szczepimy tą nitkę z raz, dwa. Można szczepić, można ją później zaszyć na okrążkę również, żeby później jak obetniecie to, że Wam to nie wyszło. Na okrążkę raz i teraz do tyłu i do przodu. I znowu składacie i do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu. Osobiście uważam, że spodenki są bardziej korzystne, ponieważ ubieracie skarpetki i jak wam dziecko rośnie, to można dalej używać. Będą krótsze, ale jeszcze można używać. A już jak wam z rajtuzek takie dziecko wyrośnie, to już ciężko jest cokolwiek zrobić, nie? I tak szyjemy tą robótkę. Najpierw do samego dołu, a później do góry. Widzicie? Tak to już tu wygląda. I szyję dalej. I teraz już przeszłam tu i szyję tak samo drugą stronę, jakby teraz do góry, tą stronę i od środka oczywiście nóżki. Czyli cały czas szyję na obrzeżu tej robótki i zaraz przejdę na tą szerszą część, jakby do tych spodenek, bo to są jakby spodenki ze stopką. Tak wygląda, ponieważ to jest dla niemowlaka, a więc myślę, że będzie wszystko dobrze i wystarczy taka długość stopki. I tu będzie ciepło, bo to przylgnie do śpioszek. I teraz już szyję dalej do tego samego momentu, na samą górę, aż do tego momentu, gdzie będzie wszywany ten klinik, ten klin. Już zszyłam tą całą nóżkę. Tak wygląda. Tutaj tak wygląda to teraz. I zaraz będę szyła drugą, również od dołu do góry. Teraz proszę zobaczyć. Nóżki są, tu jest góra. Wywijam to na drugą stronę jakby i tutaj od środka mam jakby takie cztery rogi I tutaj mam 4 rogi. I teraz te 4 rogi muszę tak wszyć, jakby tu, tu, tu i tu. Widzicie? Tu muszę wszyć, potem tutaj, potem tutaj, a potem tutaj naokoło, żeby ten klin tutaj wszedł mi do środka jak gdyby. Dlatego składamy jakby na pół i szyjemy od środka, czyli z tej lewej strony, i staramy się wszyć ten klin. Dlatego wam mówię, zaopatrzcie się również w te grube igły, bo one są do wełnianych robótek najkorzystniejsze. A więc nawlekam igłę z nitką i szyję dwie strony jakby ten klin razem ze spodenkami. Po lewej stronie również tak do tyłu i do przodu. Czyli tutaj mogę tą robótkę zszyć do końca, ponieważ ten klin pasuje w sam raz, można powiedzieć. Ja Wam powiem, że te wykończenia nieraz naprawdę bardzo dużo czasu kosztują, a już w ogóle wytłumaczyć to jest naprawdę ciężko, nie? Dlatego jak macie pytania jakieś, to zapytajcie, nie? Może będę mogła odpowiedzieć. A więc łączę teraz ten przód tutaj z tym rogiem jakby. Łączę i szyję dalej sobie. Albo chcę szyć <laughs> dalej i szyję dalej. Mogę zostawić kawałeczek, żeby mi się nie wyciągnęło i jeszcze raz złapać, albo dwa razy dopiero pociągnąć, żeby było dobrze szczepione, żeby nam nie wyszło. Biorę na drugą stronę, przewracam i proszę zobaczyć, już mamy tutaj ten klin wszyty. Widzicie? Tutaj jest wszyty ten klin. Na pampersa można powiedzieć, a więc tak to już wygląda. Jak już mamy tutaj ładnie górę zrobioną, te spodenki wszyte wszystko i zszyte, tak jak u mnie tu, Wywijamy na drugą stronę i tu około pół centymetra niżej, do centymetra, musimy wszyć gumkę, tak, żeby tu nie było widać. I ile tej gumki teraz? A więc tak, ja mam 8 mm i tutaj musimy mniej więcej tak naciągnąć, zobaczyć, czy ona się rozciąga, ta gumka, a więc dosyć się rozciąga. Dziecka brzuszek jest dosyć szeroki obwodowo, ponieważ ma pampersa, a więc musimy z 5 cm nawet możemy więcej uciąć gumki, a na koniec ją zakładamy i gdyby było Wam za ciasno, czy dziecko by przytyło, to można zawsze odpruć i można to poluzować. A więc wszywamy, nakładamy jedno na drugie ze 3 cm i tak później zszywamy, czy z 5 cm. I przyczepiam zraz do tej gumki. Zostawiam ze 3 cm. Tutaj nitkę muszę związać, żeby był supełek. Inaczej wyjdzie, tak jak w moim przypadku. I teraz tak. Tutaj szyjemy takim ściegiem, że łapiemy z góry raz, jakby krzyżek taki, i na dole. Tak co pół centymetra. U góry raz i na dole. U góry raz i na dole. Na przemian. I tak co pół centymetra do centymetra, ponieważ i proszę tej gumki ani razu nie złapać, bo ona Wam wtedy nie będzie elastyczna, nie będzie się ściągała. A tak zobaczcie, ona Wam się tu będzie w środku cały czas ściągała i naciągała. A więc to jest super sposób. Po tej stronie nie będzie widać. Doszłam dotąd. I teraz to, co Wam mówiłam o tej gumce. Możemy naciągnąć troszkę jeszcze. Leci, leci. Tu kładziemy tą gumkę w tą stronę. Widzicie, to kładziemy tu. Łączymy i możemy to przyczepić z raz, dwa razy. Ja mam grubą nitkę, nie wiem, czy mi się to uda przyczepić. To wtedy bierzemy sobie normalną igłę z nitką i tutaj przyczepiamy koniecznie, bo nam się tu rozejdzie, ale zostawiamy tu te 3 cm po to właśnie, że jeżeli będzie za ciasne, o idzie, pojedynczo idzie, tu łapiemy I tutaj na przykład i szczepiamy po prostu. I już spodenki gotowe. Tak wyglądają. Tutaj gumką podszyte, ponieważ tak jak mówię, tu jest pampers, tu jest brzuszek, a więc u każdego dziecka jest różnie. Proszę zobaczyć dół, te nóżki i stopki. Widzicie, jak nie trzeba, to słoneczko tak świeci, że ho, ho. A więc zrobię zdjęcie i już wkrótce na moim kanale. Rajtuzki albo spodenki ze stopkami dla dziecka, dla niemowlaka i nie trzeba już skarpet. A więc mam nadzieję, że się spodobało. No i oczywiście, jak można prosić o łapki, o suby, będę się bardzo cieszyła. Dziękuję i do widzenia.